Ale, ale moi widzowie, witam was w kolejnym shorcie. Dzisiaj powiem wam ciekawostki o konsoli Sega Game Gear. Sega Game Gear miała premierę szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Japonii, potem w U S A i Europie w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i został sprzedawany do trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. I przez siedem lat zdobyło dziesięć milionów kopii sprzedanych. Gry na Game Geara wyszło trzysta sześćdziesiąt sześć gier. Moją ulubioną grą na Sega Game Gear jest Sonic Drift jeden. Gra, która nie opuściła granic Japonii i fajne wyścigówki Sonika. I Sonic Drift dwa, która wyszła poza Japonią. I trzecią ostatnią grą jest Sonic the Hedgehog jeden. Subskrybuj po więcej!